Wytańczył awans swojej reprezentacji. Bramkarz Australii, jak kilkanaście lat temu Jerzy Dudek. Reprezentacja Francji kolejny raz przegrała, a Dania jest bardzo blisko awansu do finałów Ligi Narodów. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dzisiaj powiemy jeszcze na temat między innymi o dramatycznej sytuacji polskiego reprezentanta. Jest załamany, leci do Londynu na rozmowy z lekarzem. FIFA znowu zmienia przepisy, ale tym razem na lepsze. Luis Suarez blisko nowego klubu. Sadio Mane niedługo zawita do Bayernu Monachium. Arsenal pozyskał Marquinhosa, a Ousmane Dembele zdecydował się ostatecznie opuścić F C Barcelonę. Łzy Marcelo podczas pożegnania z Realem Madryt, a Maciej Rybus wybrał Rosję. Prawdopodobnie już nigdy nie zagra dla reprezentacji Polski. Dzisiaj nie przedłużam, dlatego mam tylko do Was prośbę, abyście pod tym filmem napisali w komentarzu, jakim wynikiem zakończy się mecz Polska-Belgia. A teraz przejdźmy do filmu. Sponsorem kanału jest BETFAN. Z kodem Landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Wczoraj o awans na mundialu zagrała Australia z Peru. Władze kraju z Ameryki Południowej ustanowiły poniedziałek dniem wolnym od pracy, aby każdy obywatel w spokoju mógł obejrzeć bój swoich reprezentantów o awans, ale jak się okazało, po meczu nie mieli czego świętować. To właśnie reprezentację Australii zobaczymy na Mistrzostwach Świata. W tym meczu nikt nie chciał popełnić błędu, ponieważ on mógł skutkować utratą bramki. Dlatego też ani w regulaminowym czasie gry, a następnie nawet w dogrywce nie padła ani jedna bramka. To oznaczało tylko jedno – serię rzutów karnych, która okazała się być niesamowita. Bohaterem został bramkarz Australijczyków Andrew Redmayne, który postanowił tańczyć na linii bramkowej. Tak tańczył, że normalnie wytańczył im awans, choć jego strategia, kolokwialnie mówiąc, może wydawać się dość głupia, bowiem co chwilę zmienia kierunek, co sprawia, że nigdy nie mógł odpowiednio zareagować i liczył tak naprawdę tylko na rozkojarzenie rywala i troszeczkę szczęścia. Wykonywał taniec jak Jerzy Dudek kilkanaście lat temu, ale nawet pomimo tego, że nie był on na tyle efektowny, to obronił decydującą jedenastkę i dzięki temu dał swojej reprezentacji awans na mundial. Co najlepsze, to był to jego dopiero trzeci mecz w narodowych barwach. Piłkarze Peru po meczu płakali, jednak taka jest piłka nożna i czasami należy zaakceptować porażkę. W Lidze Narodów niebywałe rzeczy dzieją się z reprezentacją Francji. Pomimo tego, że rozegrali już czwarty pojedynek, to ani razu nie wygrali. Wczoraj zagrali przed własną publicznością z Chorwacją. Trener zdecydował się na wystawienie wielu podstawowych piłkarzy, ale to nic nie dało. Chorwacja wygrała jeden do zera. Luka Modric w piątej minucie tego meczu wykorzystał jedenastkę. Do końca spotkania nie padła już ani jedna bramka, choć trójkolorowi bardzo się o nią starali. Oddali aż siedemnaście uderzeń na bramkę Chorwatów, ale tylko cztery celne. W ten sposób znajdują się na ostatniej czwartej pozycji w tabeli i są bardzo blisko degradacji. Do rozegrania pozostały im tylko dwa pojedynki.
Z kolei reprezentacja Danii utrzymuje bardzo wysoki poziom od Euro dwa tysiące dwudziestego. Wczoraj także to udowodnili, pokonując reprezentację Austrii dwa do zera. Mieli zdecydowaną przewagę podczas tego meczu, co tylko pokazują statystyki. W ten sposób znajdują się na pierwszej pozycji w tabeli i są bardzo blisko awansu do finałów Ligi Narodów. Niestety bardzo kiepska jest sytuacja Krystiana Bielika. Miał on dostać szansę od Czesława Michniewicza w meczu Ligi Narodów, ale takiej nie było. Mateusz Borek wczoraj na antenie kanału sportowego mówił o jego sytuacji, że piłkarz jest załamany, a dodatkowo dobije go sytuacja klubowa. Trener miał koncepcję sprawdzenia na tym zgrupowaniu Krystiana Bielika. Był kandydatem, żeby dać coś innego w środkowej strefie. On jest załamany. Rozmawiałem z nim w przerwie meczu. Krystian leci do lekarza do Londynu. Mówił mi, że noga ciągle go boli. Do tego jeszcze dochodzi sytuacja klubowa. Istnieje możliwość, że Derby County upadnie. Tam są problemy finansowe, że niewykluczone, że oni znikną z mapy. Bielik ma kilka propozycji, ale nie jest zdrowy. Możliwe, że zostanie wolnym zawodnikiem. Miejmy nadzieję, że wszystko się ułoży, a Bielik odnajdzie się w reprezentacji. FIFA co jakiś czas zmienia, ulepsza czy też aktualizuje przepisy gry w piłkę nożną. Czasami są one błahe i niewiele zmieniają, a czasami mają spore znaczenie. Od kolejnego sezonu, czyli od tego, które za chwilę się zaczyna, dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci, FIFA zezwoliła na dokonywanie pięciu zmian w trakcie meczu. Można było tak robić podczas pandemii, jednak później ten przepis uchylono. Teraz całe szczęście wraca on już na stałe i będzie miał wymierny wpływ na rywalizację. O jego przywrócenie postulowało wiele europejskich klubów. FIFA zezwoliła także na zwiększenie ilości piłkarzy rezerwowych z dwunastu do aż piętnastu, ale to ostatecznie od krajowych federacji będzie zależeć, ile będzie zawodników rezerwowych. A teraz przechodzimy do plotek transferowych. Luis Suarez zakończył swoją przygodę z Atletico Madryt i teraz czekamy na jego kolejny ruch. Słyszeliśmy wiele o jego powrocie do Ameryki Południowej, ale on sam chce pobyć jeszcze w Europie. Mundo Deportivo podaje, że Suarezem kieruje głównie chęć dobrego przygotowania się do tego mundialu. Chętnych na niego także nie brakuje, a wiele słyszy się o zainteresowaniu ze strony Ajaxu. Inne możliwe kierunki to Anglia, Włochy, a nawet Turcja. Niemiecki oddział Sky Sport przepowiada, że zakontraktowanie przez Bayern Monachium Sadio Mane to już tylko kwestia czasu. Zdecydowało o tym zakontraktowanie przez The Reds Darwina Nuneza, który zajmie miejsce, no właśnie, Senegalczyka. Również Florian Plettenberg, czyli ceniony niemiecki dziennikarz, o tym mówi i podaje, że Bayern Monachium potrzebuje czasu, aby dogadać szczegóły, a cena wyniesie około czterdzieści milionów euro. Bayern Monachium kupił już jednego piłkarza. Chodzi o Ryana Gravenbercha, który występował w Ajaxie. Pomocnik podpisał pięcioletnią umowę, a Gwiazda Południa zapłaciła za niego osiemnaście i pół miliona euro, z czego kolejnych pięć i pół miliona euro zawartych jest w bonusach.
Marquinhos, ale nie ten z Paris Saint-Germain, ale inny, z F C São Paulo, trafił do Arsenalu. Jest to młody brazylijski talent występujący na pozycji skrzydłowego. Ma dopiero dziewiętnaście lat i jeżeli szybko zaklimatyzuje się w Londynie, już na samym początku może stać się ważnym punktem ekipy Mikela Artety. Natomiast hiszpańska Cadena Ser podaje, że już definitywnie Ousmane Dembele zdecydował się na odejście z F C Barcelony. Nie było porozumienia w kwestiach finansowych. Ponoć Xavi już planuje kolejny sezon bez Francuza w składzie. piętnaście lat, tyle Marcelo spędził w Realu Madryt. Przez ten czas stał się żywą legendą klubu, a zasług dla tej drużyny nikt już nigdy mu nie odbierze. Tak samo jak zdobytych tytułów, bowiem stał się najbardziej utytułowanym zawodnikiem w historii klubu. A to nie lada osiągnięcie, bowiem mówimy tutaj o Realu Madryt. Wczoraj odbyło się oficjalne pożegnanie. Oczywiście nie zabrakło łez, wzruszających chwil i pięknych słów. Marcelo na zawsze pozostanie w sercach kibiców królewskich i już na zawsze będzie prawdziwym królewiczem. Jego dalsza przygoda z futbolem nie jest jeszcze znana, ale niedługo powinniśmy ją poznać. Podczas przemówienia piłkarz powiedział, że gdy tylko zakończy profesjonalną karierę, to chciałby powrócić do Realu Madryt, tylko oczywiście w nieco innej roli. Stało się to, czego się spodziewaliśmy. Maciej Rybus zakończył swoją przygodę w Lokomotywie Moskwa i przeniósł się do drużyny z tego samego miasta, czyli do Spartaka. W Polsce oburzający jest fakt, że nasz reprezentant pomimo napaści Rosji na Ukrainę zdecydował się pozostać w stolicy tego kraju. Wielu zagranicznych piłkarzy zdecydowało się na jak najszybsze opuszczenie Rosji. Nasz prawdopodobnie już były reprezentant zdecydował inaczej. W Rosji już panuje opinia, że Rybus nie jest Polakiem, a Rosjaninem, między innymi ze względu na swoją żonę, która jest Rosjanką. Ma z nią dzieci i żadna adaptacja nie jest już mu potrzebna. Zresztą w Lokomotywie Moskwa spędził pięć lat, więc tym bardziej przyzwyczaił się do Rosji. W mocnych słowach postawę Rybusa skrytykował Krzysztof Stanowski. Jeżeli macie ochotę, to zastopujcie film i przeczytajcie. Szokujące są także słowa jego agenta Mariusza Piekarskiego, który tak napisał na swoim Twitterze. Po pięciu latach w Lokomotywie Maciek przenosi się do Spartaka, z którym związał się dwuletnią umową. Mężczyzna w życiu ma przed sobą różne zadania, misje, ale przede wszystkim ma dbać o rodzinę i jej bezpieczeństwo. To mój jedyny komentarz do nadchodzących komentarzy pod tym postem. Jasno daje tymi słowami do zrozumienia, że w Polsce czy też w innym europejskim kraju Rybusowi i jego rodzinie groziłoby jakieś niebezpieczeństwo. Szkoda, że tego nie sprecyzował, bo z chęcią byśmy dowiedzieli się, co miał na myśli. Nie może dziwić także fakt, że jego słowa już zostały wykorzystane w rosyjskiej propagandzie, aby pokazać nas, Polskę i Europę jako niebezpieczny kraj czy region. Wielka szkoda, że nie pomyślano wcześniej, nim te słowa napisano. W Spartaku zarobi znacznie mniej niż w Lokomotywie, bowiem jego zarobki spadną aż o połowę. Od teraz za jeden sezon będzie zgarniał tylko pięćset tysięcy euro.
No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Już o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć w Lidze Narodów zagrają Anglia-Węgry, Holandia z Walią, Niemcy kontra Włochy, a także Polska versus Belgia. W Lidze B Armenia podejmie Szkocję, Bośnia i Hercegowina zmierzy się z Finlandią, Rumunia z Czarnogórą, a Ukraina z Irlandią. W Lidze C Luksemburg zagra z Wyspami Owczymi, a Turcja z Litwą. Natomiast w Lidze D Mołdawia zagra z Andorą, a Liechtenstein z Łotwą. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał lub dowiedziałeś się z niego czegoś nowego, to nie zapomnij go ocenić, będzie mi bardzo miło. Wpadajcie do mnie na Instagrama albo na Twittera, linki macie tam na dole w opisie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!